Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Trzy pytania do. Ja nazywam się Ewa Chłopska-Wasielewska, a dzisiaj moim Państwa gościem jest Pani Joanna Podemska, radna Rady Miasta Kutno.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Witamy. Przygotowaliśmy trzy pytania, standardowo ukryte w tych kopertach. Może Pani wybrać kolor.
Muszę kolor wybrać jako pierwszy.
Tak.
Dobra, niebieski.
Niebieski. Ja przeczytam pytanie, będziemy mierzyć czas, 2 minuty. No, pierwszy ogień z zaskoczenia.
Och.
Z racji kiedyś prowadzonej działalności, wielu, w tym ja, pamięta Rapsodię przy Kilińskiego. Czy myśli Pani, że w Kutnie brakuje miejsc takiej wieczornej rozrywki z prawdziwego zdarzenia? Jeśli tak, to jakiego typu miejsc brakuje w Kutnie?
No, zdecydowanie tego miejsca brakuje. Takiego miejsca, w którym by mogli ludzie, nieważne czy to młodzi, czy starzy, przyjść, po prostu pobawić się, potańczyć, zapomnieć o stresach codziennego tygodnia, tym bardziej, że pęd życia jest teraz niesamowity i właśnie takie zresetowanie się po całym tygodniu było fantastyczne. Także na pewno brakuje, a to były fajne czasy, prawda?
No ja też je pamiętam. A jakiego typu brakuje? Bo gdyby Pani miała teraz otworzyć taką tego typu działalność, to co to by było? W co by Pani celowała?
Na pewno musiałby to być, no Kutno jest w ogóle specyficznym miastem pod tym względem, ale na pewno musiałoby to być miejsce, w którym by starzy znaleźli coś dla siebie, w cudzysłowie tacy 50-latkowie jak ja i młodsi 30-latkowie, coś, każdy powinien znaleźć coś dla siebie.
Mhm.
Na pewno by to zależało od charakteru muzyki, która by na przykład była serwowana. A może i dla 60-70-latków takie wieczorki przy kaweczce też by były bardzo pożądane.
Czyli jest pomysł na działalność. Kolejną.
O nie, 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 już chyba nie w tym <laughs> życiu, za dużo mam pracy.
Aha, okej. A jaka to by była muzyka? To może tutaj zaczepimy o ulubiony rodzaj muzyki.
Więc właśnie mój ulubiony rodzaj muzyki, no na pewno w takim lokalu powinna być muzyka łatwa, lekka i przyjemna, która, no nie lubię jazzu.
Tak. I jaki mógłby tam być puszczany? Mhm.
Może, no nie, niestety, no nie jest to muzyka dla mnie, ale powinna to być muzyka, która trafiałaby do każdej grupy wiekowej ludzi, którzy by tam przychodzili.
Polska czy zagraniczna?
Ja zdecydowanie preferuję polską. Mamy tylu świetnych wykonawców, którzy naprawdę by mogli sprostać wymaganiom przez całej naszej tutaj.
Koncerty na żywo?
No, na pewno, na pewno.
To tak podpowiadamy teraz. Może ktoś podchwyci temat.
Tak jest. <laughs> Właśnie jest. Ja patrzę bardzo optymistycznie, zwłaszcza na młodych ludzi, którzy wracają do nas do Kutna i którzy mają niesamowite pomysły i na pewno ktoś niech podchwyci to, a skorzystają na tym wszyscy mieszkańcy.
Super. Przechodzimy do drugiego pytania. Tym razem kolor.
Na zielono.
Okej.
Nie ma raz, dwa, trzy, tylko na kolory teraz.
Tak, stawiamy na kolory.
<laughs>
Kategoria zawodowa. Jest Pani radną miejską kolejną kadencję. Jakimi sukcesami dla najbliższego otoczenia może się Pani pochwalić i jakie wyzwania teraz jeszcze w najbliższej przyszłości przed Panią?
Sukcesy. Ja myślę, że moja codzienna praca w byciu radną, nie jestem typem człowieka, który się chwali wszem i wobec. Myślę, że mieszkańcy to, co ja robię dla nich, doskonale widzą, zwłaszcza dla mojej dzielnicy Dybów i cała okolica. Chociaż nie wyobrażam sobie, jak mi to kiedyś ktoś zarzucił, że słuchaj, to nie jest twój okręg. Absolutnie. Ja jestem radną całego miasta i nieważne, czy ja będę tutaj, czy ja będę na Grunwaldzie, jeżeli coś widzę, że no jakaś jest potrzeba, żeby w tej dzielnicy koledze pomóc, radnemu, no po prostu działamy wtedy razem, tak? I nie wyobrażam sobie, żeby przejść obojętnie nad taką sytuacją, która by nie mogła zostać załatwiona.
A czego najbardziej brakuje na Dybowie?
Także na Dybowie, no Dybów nam pięknieje, zdecydowanie nam pięknieje, ale na pewno sen mi z powiek osobiście spędza ulica Zimowa, o którą walczę już kolejną kadencję, już teraz trzecią, ale jesteśmy na dobrej drodze, naprawdę. Wszystko się rozbija niestety o finanse i jest to przejście w ogóle, połączenie ulicy Jesiennej z ulicą Raszewską by było fantastycznym pomysłem i zdecydowanie by ułatwiło komunikację z tą częścią drugą miasta. I miejmy to na uwadze, że Dybów się strasznie rozwija, że przy ulicy Jesiennej powstają kolejne ulice. Sprowadza się bardzo dużo młodych ludzi. Z tego, co obserwuję, nawet pracując w sklepie u siebie na Jesiennej, widzę, ile nowych ludzi nam się tam pojawia. Także pewnie rozwiązanie to będzie fantastycznym pomysłem. Tylko wiadomo, no pieniądze niestety.
To wytrwałości życzymy.
Ale mnie tego nie zabraknie. Powiedziałam, że ja muszę doprowadzić to do końca tej kadencji. Nie wyobrażam sobie, żeby mogło się nie udać.
I zostało nam ostatnie pytanie. To ja już zdradzę bez zaglądania, że to będzie kategoria... A, jednak zajrzę, prywatny. Prywatnie jest Pani miłośniczką sportu. Jak przeczytałam, fanką koszykówki Polfarmex Kutno, organizatorką wielu, wielu wyjazdów na mecze kutnowskiej drużyny. Czy w życiu, jak w sporcie, jest Pani stała w uczuciach, na dobre i na złe? Czy może jako typowa kobieta często zmienia Pani zdanie? Bardziej chodzi mi tutaj o jakieś pasje, próbowanie nowych rzeczy niż o ludzi, niż o uczucia do ludzi.
Niż o męża.
<laughs> O to nie pytam.
<laughs> Z mężem 30 prawie lat już, także jestem stała w uczuciach, tak?
To tu stałość, tak.
Nie, ja po prostu kocham sport.
Naprawdę koszykówka, przez to, dlatego, że moje dziewczyny, moje córki grały w koszykówkę i po prostu ta pasja mi się tak udzieliła, że zostało do tej pory. I ten okres, w którym była ekstraklasa w naszym mieście, to były naprawdę cudowne chwile dla wielu osób. I łezka się wokół kręci, że niestety teraz tego nie ma, ale ja jestem dobrej myśli, że mimo wszystko, że przyjdzie taki moment, że jeszcze ta koszykówka w Kutnie na tyle się odbuduje, że będzie pasjonatów, bo chętnych do oglądania meczy mimo wszystko jest. Kibice wrócą, chociaż teraz ostatnio z tą frekwencją było tak trochę słabiej, ale na pewno to się rozwinie, jeżeli tylko znajdą się ludzie, bo to tylko ludzie tworzą takie rzeczy, takie wielkie rzeczy, którzy będą chcieli to dalej poprowadzić, a zarząd obecny robi to no, w sposób fajny, no tylko pieniądze, po raz kolejny niestety <laughs> pieniądze.
Pani na trybunach trwa.
Ja trwam na trybunach, może troszeczkę na wyjazdy, teraz na mecze wyjazdowe mniej jeździłam. No niestety obowiązki zawodowe nie pozwalały na to, żeby być na każdym meczu, ale serduchem i na każdym meczu w Kutnie staram się być jak najbardziej.
A inne sporty poza koszykówką?
Poza koszykówką uwielbiam siatkówkę. Uwielbiam siatkówkę, może tu się narażę części społeczności naszej, ale piłka nożna jest tak zdecydowanie z tych trzech dyscyplin na trzecim miejscu, no ale nie można też kochać wszystkiego. Aczkolwiek teraz oglądam nawet ligę zagraniczną i wszystkie włoskie i po prostu rodzina ogląda, ja razem z nimi, tak?
Mhm.
Dzielimy pasje swoje w domu.
Nie jest dla Pani zagadką, czym jest spalony. Rozumiem.
A nie, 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 już przerabiałam to tyle razy, także nie, nie, nie.
<laughs> Już nie.
Spalony jest okej.
Oglądając jeszcze profil na Facebooku, widziałam jakieś aktywne spacery ostatnio, jakieś takie zamiłowanie trochę do zachodów słońca. Czy to jakaś kolejna pasja?
Uwielbiam. To znaczy nie pasja, to po prostu moment.
Fotografowanie nie.
Moment to chwila, jak idę ze swoim pieskiem na spacer, żeby się zresetować i widzę moment, który jest warty uchwycenia, to po prostu komórka, ciach i tak, i jest fajnie.
I dzielę się.
I myślę, że to są takie momenty, które no, warto uwiecznić na fleszu.
Mhm. I ostatnie pytanie. Kim była Pani pierwsza miłość? Króciutko.
Moja pierwsza miłość i ostatnia.
Czy pani...
Pierwsza, tak, i ostatnia.
Tak?
Sławomir, mój kochany mężuś. Jesteśmy...
Pozdrawiamy serdecznie do tamtej kamery.
<laughs> Tak, 29 lat w tym roku. Także to już jest taki...
Piękny jubileusz już.
Tak, tak. Najważniejsze, żeby właśnie z osobą bliską tyle wytrwać, to trzeba mieć wspólne zainteresowania, wspólne pasje. My takie mamy.
I tym akcentem kończymy rozmowę. Ja bardzo dziękuję za udział.
Dziękuję pięknie.
Państwu <laughs> dziękujemy za uwagę i ja zapraszam na kolejny odcinek Trzech Pytań do.
Pozdrawiam serdecznie.